To witam Państwa bardzo serdecznie na krótkim briefingu prasowym Obywatelskiego Bloku Samorządowego w Bielawie. Tematem dzisiejszego spotkania jest temat bardzo ważny dla mieszkańców Bielawy dotyczący likwidacji Straży Miejskiej. W wyniku projektu, który jest złożony przez grupę mieszkańców dotyczący zbierania podpisów na temat likwidacji Straży Miejskiej w Bielawie i w związku z tym wydania przez grupę inicjatorską, ale i Urząd Miejski w Bielawie oświadczeń bardzo skrajnych i bardzo budzących wiele emocji, Obywatelski Blok Samorządowy w Bielawie chciałby konsultować z mieszkańcami Bielawy ważne tematy dla Bielawian, dla mieszkańców. W związku z tym chcemy wyjść do Państwa z konsultacjami dotyczącymi likwidacji Straży Miejskiej, ponieważ są to ważne decyzje dla naszego miasta, dla mieszkańców. W związku z tym planujemy w dniu 8 października, w sobotę, zrobić ankietowanie wśród mieszkańców Bielawy dotyczące właśnie Straży Miejskiej. Oprócz tego zapraszamy już teraz bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Bielawy 12 października o godzinie 18 do klubu Sowa na ulicy Jana III Sobieskiego o godzinie 18 na spotkanie z mieszkańcami, na które również zostanie zaproszony komendant Straży Miejskiej, abyśmy mogli wspólnie porozmawiać na temat funkcjonowania Straży Miejskiej w Bielawie, na temat wad, zalet, plusów, minusów, zysków i strat wynikających z istnienia Straży Miejskiej. Obywatelski Blok Samorządowy chce najważniejsze tematy konsultować z mieszkańcami. Chcemy słuchać waszego głosu, bo to wy jako mieszkańcy decydujecie o tym, jak Bielawa będzie wyglądała, a my jako radni musimy liczyć się z Państwa zdaniem i z Państwa głosem. Dlatego serdecznie zapraszam Państwa do udziału w naszych konsultacjach oraz do wyrażania swojej opinii na tematy ważne dla Bielawy i dla naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo.